Cześć, witajcie, tutaj ja, The Super Sense 1, a czekajcie, bo trochę tu nie widać, czekajcie, bo mi coś mi skacze i to ostro. No to dobra, to jest, no to jest ten odcinek trzeci. No, ja mam tu, widzicie, jak tu takie gold nuggets, redstone, to gold nuggety, te diamenciory, wszystko te rzeczy chowamy do jednej skrzyni i ją uwięzimy. O, właśnie tu, o, ją uwięzimy i wszystkie te rzeczy, co tu są, jeden dirt, wszystko chowamy i idziemy się przespać. Wszystko chowamy. Czekajcie chwilę. Mój błąd. Bo ja zapomnę, gdzie to było, więc zaznaczę to czymś innym. No na przykład sadzonko to będzie za bardzo rozpoznawcze. Liściami. Żeby było widać, co to jest. Na razie przez kilka odcinków będę grał na Peaceful do 10 przynajmniej. No to zbroja. Botydzie. A, mam już. Zbroja. Żelazo. Żelazo, kamień i żelazo. Jeszcze tu wezmę sobie na tu żelazo, to wezmę. Wezmę tu jeszcze sobie patyczki, patyczki i węgiel. No. I te moje pochodnie.
To na wszelki wypadek, jakby mi się skończyły. Crafting sobie mój wezmę. No to spoko, crafting table. A! Zapomniałem wam pokazać. Wersja 1.4.6 już weszła. Ja myślałem, że teraz po tych snapshotach myślałem, że będzie dużo. Myślałem, że będzie dużo snapshotów. A to jednak były 3 snapshoty. Czekajcie. To były 3 snapshoty i wersja 1.4.5. Ja myślałem, że będzie dużo 1.4.6, sorry. Ja myślałem, że wyjdzie dużo snapshotów, że będzie dużo snapshotów i wersja 1.5. A jednak się myliłem. No to dobra, idziemy się przespać. Poukładam sobie tu. Tum, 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 tum. To tu, to tu, to tu, to tu, tu, tu. Spoko. Jedzonko nie. Spoko. To idziemy do kopalni. Tu będzie tak, jak przez te kilka odcinków nie było, to ja sobie tak grałem, grałem, grałem. A sobie pograłem i właśnie tyle diamenciorów znalazłem. Tyle diamondów znalazłem, że dlatego musiałem usunąć. Nie chciałem usuwać tego świata, bo była już działka. A, i widzicie, tu się pojawiają nazwy. Ale pewnie zdążyliście zauważyć już. Przyjdziemy się tu. Tu jest żelazo. Spadło! Fuck, spadło. Bo co się to? Lawa. Fuck! Ale bym się swajczał. Masakra.
Bym był tylko ogniem. W tej krainie bym był już ogniem. Jak tu jest to lawa, zakryjemy tą lawę. Fuck, czym ja zakryłem? A, to koniec. Pochodnie są od świecenia. O! Pochodnie są... Dokończę. Pochodnie są od świecenia. Nie jakieś lawy. Nie lawy. Te świecące rzeczy jest zawsze. Czy woda? A! Te rzeczy... What the fuck? Te rzeczy dopiero wtedy wezmę, jak znajdę pierwszego diamonda. Pierwszego diamonda. Albo nie. Jak znajdę pierwszych 5 diamondów, to wtedy wezmę. Pierwsze 5 diamondów. A to będzie późno. Więc wiecie. Czekajcie. O, ostatnia pochodnia. Noż ty dziadu! Coś z nich wypada? Nie. Dobra. To będzie krótki odcinek. Fuck no. No to dobra. Dobra. To zobaczymy, co tam. Lawa. Jak tyle lawy, czyli znaczy, że tu będzie niedługo diamenciory tu będą. Diamenciory tu. Tyle lawy jest. Ała. Ok! Coś tu ciemno jest. Dobra. Cytryna.
Cytryna to cytrus. Żadna nazwa. O, cytryn. Pode mną jest lawa. Tu będzie lawa, więc lepiej uważać. Kurde, cię zatkam zaraz. Nie mam już kobla. Jeden. I okej. Dobra. Uwaga! Uwaga! Let's go. Fabryka kobla. Fabryka kobla, fabryka kobla, fabryka.